Dzisiaj mieliśmy okazję podsumować projekt, projekt, który ma na celu rozpowszechnienie koszykówki jako sportu ogólnorozwojowego wśród dziewcząt szkół podstawowych z klas trzecich i czwartych. Ja przypomnę, że w czterech ostatnich edycjach startowało sześćdziesiąt pięć drużyn, co daje około trzystu dziewięćdziesięciu dzieciaków z naszego miasta.
Pozytywnym efektem tych zmagań, tych ćwiczeń, treningów i potem meczy jest to, że część tych dziewcząt trafia już potem do gry w klubie, bierze udział w rozgrywkach centralnych, zdobywa medale Mistrzostw Polski.
To jest wielka zasługa pana Bogusława Witkowskiego, który postanowił zrealizować swoje marzenie, aby w Gdyni była piramida edukacji, nauki gry w koszykówkę i to jest najpiękniejsza rzecz, którą możemy zrobić w mieście.
Pamiętam, że jako młoda osoba, która dopiero zaczynała z koszykówką, bardzo zawsze ciesz- się cieszyłam, jak jeździłam na Młodą Ligę, bo to były rozgryw- rozgrywki w sumie ogólnoszkolne trzy na trzy. Także szybka koszykówka, która nie wymagała dużo taktyki i
Myślę, że Młoda Liga zakorzeniła moją miłość do koszykówki. Jak patrzyłam na inne zespoły, inne szkoły, zobaczyłam, jak one są bardzo dobre, bardzo dobrze rozwinięte w porównaniu do mnie. Chciałam być jeszcze lepsza, chcę to robić profesjonalnie, do tego dążę od samego początku. Uważam, że idzie mi naprawdę dobrze i chcę być najlepsza.
Niestety żyjemy w takich czasach, kiedy jeżeli chodzi o ruch wśród dzieci i młodzieży jest dosyć słabo. I to każdy element, każda związany jeszcze z współzawodnictwem jest wielkim, wielkim plusem dla, dla dzieci, dla funkcjonowania ich w środowisku i w życiu.